Przez koronawirusa cały sezon we wszystkich federacjach troszeczkę się pomieszał, a nawet nie troszeczkę <laughs> bardzo. No ale tutaj pan Robert stara się, aby w tym roku odbyły się jednak zaplanowane 3 imprezy i najbliższa już będzie w październiku. Tak? W październiku wychodzi.
Tak, w październiku, 23, 4 i 5 października. Zawody będą dwudniowe, jeden dzień weryfikacji przeznaczony tylko na weryfikację pod tą całą imprezę. Natomiast 24 odbędzie się Puchar Polski juniorów, Puchar Polski weteranów, czyli Masters, i Puchar Polski seniorów, czyli otwarty dla wszystkich zawodników, wszystkich federacji. Tylko trzeba mieć skończone 18 lat. Natomiast w niedzielę 25 października odbędzie się Puchar Polski debiutantów, czyli dla wszystkich zawodników, którzy rozpoczynają starty w 2020 roku. Mogli już je rozpocząć podczas pierwszej edycji lub startować w innych federacjach i chcą wystąpić jakby w tych zawodach. Tutaj też nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o wiek. Mogą startować zawodnicy ze wszystkich federacji, trzeba tylko mieć skończone 18 lat, natomiast już tutaj wiek nie ma jakby znaczenia. Mogą występować i weterani, i juniorzy, i seniorzy. No i oczywiście taką wisienką na torcie, czyli tymi najważniejszymi zawodami, będzie Puchar Mistrzów, który też się w niedzielę odbywa równocześnie z debiutami. Tam będzie można wygrać 8 kart pro w każdej z konkurencji sylwetkowych. W edycji lutowej mieliśmy 7 kart pro do wygrania, natomiast tu dostaliśmy jeszcze prawo przyznania karty w kategorii wellness. Czyli jest to nowa kategoria, być może w przyszłym roku już będzie na zawodach mr olympia, będzie można wśród profesjonalistów walczyć też o awans na Olimpię, więc mam nadzieję, że jedna z Polek wygra tą kartę pro i może jeszcze w innych konkurencjach również. Także zapraszam kibiców, oczywiście zawodników przede wszystkim. Myślę, że zawodnicy już od dawna, od wielu miesięcy się szykują do tych zawodów, znają ten termin. Natomiast jeszcze chcę powiedzieć jedną ważną rzecz o miejscu zawodów, bo tutaj jest jeszcze, była przez pewien czas pewne rozważania co do miejsc. Mieliśmy miejscówkę w Katowicach, później zmieniło to się na Gdańsk, doszedł również Gdańsk. Na początku był Nowy Dwór Mazowiecki, później jeszcze w Warszawie mieliśmy. Powiedziałem, że ostateczne miejsce podam mniej więcej 4 tygodnie przed zawodami, około 23 września. Dzisiaj mamy 20, tak mniej więcej 19.
Więc jeszcze do podpisania umowy zostały mi 3-4 dni, ale już ostatecznie to miejsce mamy ustalone, Nowy Dwór Mazowiecki. Tam są dwie takie hale sportowe pod duże imprezy sportowe przystosowane i na pewno w jednej z tych hal będziemy te zawody rozgrywali. Którą to decyzja zapadnie w najbliższy poniedziałek, czyli za 2 dni jadę już tam podjąć decyzję, z którą z tych hal wybieramy, która będzie najbardziej nam pod te zawody odpowiadała. Także można rezerwować już sobie hotel czy w Warszawie, bo z Warszawy jest tam 30 minut drogi tak naprawdę do Nowego Dworu Mazowieckiego, ewentualnie w Nowym Dworze Mazowieckim jest kilka baz hotelowych, na przykład hotel Varsovia, który polecam, tam będą sędziowie najprawdopodobniej zawodów nocowali. Blisko są lotniska, dwa lotniska, jedno lotnisko Okęcie, więc też tam jakby strategicznie miejsce dobrze jest usytuowane, łatwy jest dojazd, z różnych miejsc Polski można pociągiem dojechać, z lotniska z Okęcia bezpośredni pociąg przyjeżdża właśnie pod halę nawet zawodów, więc myślę, że jest to na obecną chwilę najlepsze miejsce, które mogłem wybrać. Także już oficjalnie informuję zawodników przede wszystkim, oczywiście też kibiców, którzy będą mogli być na tej imprezie. Ilość tych miejsc będzie w jakiś sposób limitowana, ograniczona, bo nie możemy, że tak powiem, pełnej obsady widzów wpuścić na tą halę. Natomiast myślę, że około 200-250 miejsc dla kibiców będzie. Oczywiście osoby towarzyszące, trenerzy i zawodnicy mają pierwszeństwo tutaj, natomiast te bilety będą w sprzedaży online na stronie internetowej i ta sprzedaż ruszy od początku października. Tu się nie spieszymy, ponieważ jest ten limit biletów, więc nie będziemy tego jakoś specjalnie promowali, tylko naprawdę dla osób bardzo zainteresowanych, które chcą przyjechać, obejrzeć takie zawody najwyższej rangi i będą zdecydowane, to oczywiście zapraszam. Także to tak pokrótce, żeby wyjaśnić i rozwiać wszelkie wątpliwości co do miejsca, bo ostatnio tutaj nawet na FIWE podczas zawodów wielu zawodników podchodziło i pytało się, czy wreszcie to ostateczne miejsce już jest, bo chcieliby zacząć hotele rezerwować. Zawodnicy z zagranicy też do mnie piszą na Instagramie, czy już to miejsce jest. Także teraz już mogę potwierdzić, że w Nowym Dworze Mazowieckim oficjalnie te zawody robimy. Wszyscy zawodnicy, którzy już się zarejestrowali i zawodnicy, którzy są zarejestrowani na naszej stronie w newsletterze, czy startowali w pierwszej edycji, dostaną informację taką mailingową i oczywiście też poinformuję na stronach i na Facebooku, i na Instagramie o dokładnym miejscu i jak już tylko tą halę też ustalimy, to podam adres hali i rekomendowane przez nas hotele, z którymi będziemy w jakiś sposób tam dogadani, jeżeli chodzi o przyjęcie zawodników. No i Obydwie hale właściwie są tego samego metrażu, są znacznie większe niż ta hala na Bielanach, gdzie organizowaliśmy pierwszą edycję. No musieliśmy większą halę wziąć z tego względu, żeby zawodnicy na backstage'u mieli jeszcze więcej miejsca, żeby trochę więcej kibiców puścić i też zorganizować większe targi. Także mamy tam do dyspozycji około 3000 metrów kwadratowych, więc myślę, że miejsca na pewno nie zabraknie. Zawody tym razem będą dwudniowe, więc będziemy musieli się jeszcze bardziej spiąć, żeby te jakby 5 oddzielnych zawodów przeprowadzić, wszystkie konkurencje, jak naliczyłem, to będzie około 72 finałów w ogóle rozgrywanych w kategoriach i open, i w kategoriach wzrostowych i wagowych, w kulturystyce oczywiście, więc będzie na co popatrzeć i właściwie finały będą rozgrywane co około godzinę. Bo tak sobie to zaplanowaliśmy, że nie będzie jakichś takich bloków, że na koniec są wręczane nagrody, tylko po godzinie, po jednej konkurencji sylwetkowej rozdawane są nagrody i później następna i następna. W ten sposób też podzieliliśmy całe zawody na jakby dwie części. Najpierw będą startowali mężczyźni, men's physique, classic physique i bodybuilding, później będzie przerwa i dopiero później panie będą startowali. Tu jeszcze kolejność tych kategorii sobie uzgodnimy, ale najprawdopodobniej najliczniejsza bikini będzie na samym końcu, więc te osoby, które tylko męskimi są zainteresowane, od godziny mniej więcej 10, 11 będą mogły wejść na halę, bo zawody się od 11 zaczynają i do godziny 15:30 planujemy skończyć tą pierwszą część zawodów i od 16 rozpocząć tą drugą część przeznaczoną dla kobiet. Ta sama procedura jakby rozgrywania będzie drugiego dnia w niedzielę.
Czyli generalnie bardzo podobnie logistycznie do tego, co było na pierwszej edycji, bo też było tam podobnie.
Tak, bo to się bardzo dobrze przyjęło, zawodnikom się to bardzo podobało. To był pewnego rodzaju eksperyment, bo rzadko kiedy tak są rozgrywane w NPC w ogóle, czy w innych federacjach zawody. Przeważnie jest to w jakiś sposób mieszane, natomiast to ułatwia bardzo zawodnikom przygotowanie i przejście na halę i skraca właściwie do minimum czas oczekiwania. Mam nadzieję, że tu już zawodnicy nie pospóźniają nam się, dlatego tą weryfikację robimy w piątek, więc nie będzie najprawdopodobniej w ogóle przesunięcia żadnego czasowego, więc tutaj informacja do zawodników, żeby starali się punktualnie przyjechać na halę, bo będziemy tym razem już bardzo dbali o to, żeby punktualnie zacząć i żeby tak jak trzeciego dnia rozgrywaliśmy w lutym zawody, bardzo punktualnie wszystkie konkurencje przeprowadzić. Dlatego zrezygnowaliśmy z weryfikacji w dni zawodów, przeznaczyliśmy cały piątek, właściwie od samego rana do samego wieczora na weryfikację, która też jest podzielona odpowiednio na godziny. Najpierw mężczyźni o określonych godzinach będą przychodzili, później panie przychodzą. W ten sposób unikniemy też długiego czekania, jakichś niepotrzebnych kolejek. Zresztą ten reżim sanitarny będziemy musieli tutaj w jakiś sposób zachować i takie odseparowanie poszczególnych konkurencji będzie tutaj dosyć ważne. Zawodnicy, którzy już wystartowali, Swoją konkurencję. Właściwie mogą być jako kibice, natomiast już na backstage'u nie będą musieli czekać kilku godzin. Chodzi o to, żeby zawodnik jak najkrócej przebywał na backstage'u, wszedł na scenę, skończył zawody i jak chce, szykuje się na następny dzień albo jako kibic po prostu obserwuje zawody. W ten sposób i na backstage'u będzie luźniej i zawodnicy nie będą zmęczeni, nie będą musieli czekać wielu, wielu godzin, a według mnie to jest taka największa bolączka zawodników, którzy przyjeżdżają na zawody, są od samego początku, często weryfikacja jest dzień na przykład zawodów i muszą właściwie do samego końca czekać do wręczenia nagród i bywa, że po 8 do 10 godzin czekają. Ja chcę ten czas jak najbardziej skrócić, ale dzięki temu też uatrakcyjnimy troszeczkę sam przebieg zawodów, bo dosłownie co godzinę będzie wręczanie nagród, będzie ceremonia wręczenia nagród tego ostatniego dnia, czyli w niedzielę. Te karty pro będą wręczane 8 co godzinę, prawda? Więc to też w pewien sposób uatrakcyjni jakby oglądanie całej imprezy. Oczywiście też będzie transmisja live przeprowadzana. Tutaj dogadujemy już szczegóły. Dużą popularnością się podczas tej pierwszej edycji cieszyła. Zdaje się, że około 30 tysięcy osób naraz potrafiło oglądać tą relację live, prawda, z tego co kojarzę.
Tam było 25 tysięcy na pewno.
25. To ktoś mi tam powiedział, że nawet do 30 sięgało. W niektórych klubach fitness na ekranach było to puszczane, więc chcemy się do tego dobrze jakby przyłożyć, żeby te osoby, które z jakichś powodów nie będą mogły, czy nie będą chciały być tam na hali, czy nie będą już mogły kupić biletu nawet, żeby mogły tą relację taką live bardzo dobrej jakości sobie obejrzeć i z pierwszego dnia, i z drugiego dnia.
No dobrze, słuchajcie, pan Robert jak zwykle mówi, że będzie mówić krótko, ale wyczerpuje temat do końca, także wszystkie pytania, jakie miałem <laughs> związane z tematem zawodów, zostały już tutaj powiedziane, także mi nie pozostaje już nic innego, jak tylko was zaprosić na te zawody. Na pewno będzie tam pan Robert, na pewno będę tam ja. Ja przez cały okres zawodu, przez te 2 dni będę tam działał bardzo mocno pod kątem medialnym, żeby na kanale NPC się działo. No i my mamy też nadzieję, że już nie będzie takich sytuacji, jak były z kwarantanną, z tym całym nieszczęsnym COVID-em, bo już mieliśmy plan wraz z panem Robertem, aby medialnie to wszystko mocniej uruchomić właśnie po letnich zawodach, tych, które były w lutym, ale niestety wyszło jak wyszło, nie z naszej winy to wszystko zostało zamknięte, także miejmy nadzieję, że teraz tego nie będzie. I też mocno ruszamy z działaniami właśnie związanymi z promowaniem kanału NPC, więc szykujcie się, że będzie tam dużo ciekawych materiałów dla osób, które są zainteresowane branżą.
Ja tylko chciałem na koniec jeszcze dodać, że tam będziemy mieli jakby takich czterech głównych sponsorów. To będzie firma Extreme Fitness Gyms Łukasza Dojki, Również Łukasz Dojka jest przedstawicielem na Polskę firmy Panatta Polska, więc firma Panatta również będzie tutaj jednym z głównych sponsorów. Również firma Fitness Authority oraz marka Kevin Levrone Series również będą tam wystawcami, będą fundowali oni wszyscy nagrody oczywiście. Być może wszystko na to wskazuje, że pojawi się również mega gwiazda, czyli Kevin Levrone. Będzie najprawdopodobniej na stanowisku. No jest zaproszony. Zobaczymy, czy będzie mógł ze Stanów przylecieć. I w takich sprawach biznesowych różnych i raczej można, więc wszystko na to wskazuje. I jeszcze niespodziankę szykujemy. Marek Olejniczak tak wstępnie mi obiecał, może nie na 100%, bo ponieważ będzie w formie, 2 tygodnie wcześniej będzie startował w Hiszpanii na Mistrzostwach Europy Zawodowców, więc będzie w super formie, będzie tam na miejscu, nie ma w tym terminie zawodów pro w Europie, na które będzie się wybierał, więc być może da nam pokaz w super formie. Będzie to jedyna okazja, żeby Marka Olejniczaka zobaczyć na żywo, na scenie, w takiej formie, jak walczy z najlepszymi zawodnikami ubiegającymi się o dostanie się na Olimpię. Miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, że Marek 2 tygodnie wcześniej uzyska tą kwalifikację na Olimpię. Tam aż 3 zawodników awansuje, więc ma bardzo duże szanse. Tym bardziej, że będzie to głównie grono zawodników właściwie tylko z Europy, bo to są mistrzostwa takie zawodowców europejskich. Ze Stanów raczej zawodnicy nie przyjadą z tego, co się na razie orientuje, chyba że komuś się w jakiś sposób uda. Także dodatkowo będzie to taki pojedynek europejski i tak jak mówię, u nas Marek może pokazać się na scenie. Wiele na to wskazuje, będę zabiegał z Markiem, już wstępnie rozmawialiśmy na ten temat i on jest bardzo chętny, żeby pokazać się polskiej publiczności. Jest to jedyna właściwie taka okazja, więc do kibiców, fanów Marka zapraszam właśnie do Nowego Dworu Mazowieckiego. W sobotę lub w niedzielę, tutaj jeszcze nie wiem kiedy, jeżeli z Markiem domówimy te szczegóły i będziemy wiedzieli, że któryś z tych dni, a może w obydwa da fajny pokaz, to wtedy też będzie informacja na naszych social mediach, na Facebooku i na Instagramie oczywiście.
No dobrze, no to jak słyszycie, no masa atrakcji, poziom zawodów też myślę, że będzie bardzo wysoki, bo to widać w tym sezonie jesiennym, paradoksalnie jest on bardzo skrócony, znaczy skrócony.
Ale bardzo intensywnie.
Tak, jest bardzo intensywny. Nie było praktycznie sezonu wiosennego i to też powoduje, że jest bardzo dużo zawodników świetnie przygotowanych. Wiele osób, które na wiosnę chciały wyjść, a nie mogły, teraz chcą się odgryźć, a też paradoksalnie nie ma osób słabo przygotowanych. Nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, że bardzo mało jest, to są pojedyncze, jakieś tam sporadyczne wypadki osób, które naprawdę Tej formy nie mają za dobrej, a często się zdarza tak, że na tych zawodach zawsze jest trochę tych osób w słabych formach. Teraz sylwetki mogą odstawać niektórych jeszcze, ale formy jako formy praktycznie są wszędzie, także no, sam poziom zawodów powinien być moim zdaniem bardzo wysoki.
Też mi się tak wydaje, tutaj obserwując te zawody właśnie FIWE, też bardzo mi się to rzuciło w oczy, że zawodnicy tu startujący, nawet niektórzy debiutanci tegoroczni, przygotowali na te zawody taką formę, że tu w ogóle nie ma osób takich słabych, albo w ogóle, no ja nie zauważyłem tak naprawdę. Przychodziły osoby do nas na stanowisko na brązowienie i wszyscy byli w bardzo, bardzo dobrej formie. Widać było to przygotowanie, bo nawet przy brązowieniu ten brązer się tak dobrze wchłania, a nie wchłania się dobrze, jeżeli ktoś jest źle przygotowany. Więc ja liczę na to, że wielu zawodników, którzy na FIWE tutaj wystartowali, również będą u nas startowali. Jeszcze tych zawodów do naszych zawodów jest sporo, bo ja liczę, że zostało 6 imprez takich i międzynarodowych, NPC i innych federacji w Polsce, więc zawodnicy u nas już jest około 250 zgłoszonych, a liczę na to, że co najmniej drugie tyle, jak nie więcej będzie zgłoszonych, więc tak trzymam kciuki, że może by nam się udało pobić ten rekord w lutym. Jeżeli nawet się nie uda i będzie około 500, to też będę mega zadowolony, bo chcę robić takie imprezy no, grubo powyżej 400 zawodników, bo to mnie przybliża do tego celu, czyli zrobienie tej olimpii amatorskiej w Polsce. Jest taka szansa w przyszłym roku, myślę, że na jesieni, ale musiałbym jeszcze ze 2-3 imprezy z taką frekwencją pod 600 osób robić. Wtedy będzie szansa, żeby ubiegać się o tak prestiżową imprezę. W Europie w tym roku ta olimpia amatorska najprawdopodobniej będzie tylko w Portugalii na przełomie listopada i grudnia. Czy się odbędzie, to jeszcze nie wiadomo. Więc no myślę, że warto walczyć, bo prestiż akurat Olimpii Amatorskiej jest chyba największy, jeżeli chodzi o takie amatorskie zawody. No może Mistrzostwa Świata NPC w Stanach, w Atlancie w przyszłym roku będą, że tak powiem, na porównywalnym poziomie. Więc to by było mega wydarzenie w Polsce. Oczywiście planujemy też z Kevinem Lewronem i z marką Fitness Authority zrobić zawody w maju, te, które nam się w tym roku nie udały na Go Active Show, zrobić zawody pod marką, pod logiem, pod patronatem Kevina Lewrona i myślę, że też wielu zawodników wtedy z całego świata by przyjechało. Także to tyle o planach na przyszły rok. Tu już zawodników informuję, planuję 4 edycje festiwalu, najprawdopodobniej w marcu lub w kwietniu i kolejna pod koniec maja, czyli 2. I na jesieni, we wrześniu i w październiku lub na przełomie października, listopada kolejne 2. Na pewno 2 z tych imprez będą to imprezy z serii Pro Qualifier, gdzie będzie można wygrać 8 kart Pro. Natomiast pozostałe 2 imprezy to będą Mistrzostwa Polski oraz Mistrzostwa Polski Debiutantów, Puchar Polski, Puchar Polski Debiutantów. To będą zawody z cyklu zawodów regionalnych, które kwalifikują zawodników, uzyskuje się tam punkty do Mistrzostw Świata, które w przyszłym roku będą odbywały się w Atlancie. Mistrzostw Świata NPC The Rock Johnson jest główną twarzą tych zawodów. W tym roku niestety w październiku się nie będą odbywały ze względów wiadomo jakich, no niestety nie mogą się odbyć. Ale myślę, że przyszły rok, jeżeli już nic takiego dziwnego nas nie spotka, jak w tym roku, to ta impreza może się odbyć i wielu, wielu Polaków będzie mogło tam występować, bo przypominam, że w każdej konkurencji sylwetkowej aż 5 zawodników z Polski ma prawo brać udział w tych zawodach, czyli w sumie w 8 konkurencjach sylwetkowych nawet możemy mieć reprezentację 40 zawodników, więc jest o co walczyć. Już podczas tej edycji październikowej zawodnicy będą zdobywali punkty w tych zawodach Pro Qualifier. Za pierwsze 5 miejsc są przyznawane punkty. Automatycznie zawodnik, który kartę Pro wygrywa, ma awans na te Mistrzostwa Świata, więc ci zawodnicy już mają od razu największe szanse, ale zawodnicy, którzy wystartują powiedzmy w marcu w przyszłym roku, jeszcze w maju będą mieli szansę zdobyć te punkty i wyprzedzić nawet tych zawodników, którzy w tym sezonie startowali, żeby się ubiegać o te Mistrzostwa Świata. Myślę, że jest naprawdę o co walczyć. Nagrody, jakie będziemy mieli, to będzie zależało bardzo od sponsorów. Ja będę na bieżąco informował, jeżeli już będziemy mieli jakieś konkretne nagrody. Na razie planujemy sponsorowane starty w zawodach Olimpia Amatorska, Arnold Classic dla najlepszych zawodników Pucharu Polski. Oczywiście standardowo duże pamiątkowe statuetki dla pierwszych piątek, duże pamiątkowe medale, złoty, srebrny, brązowy i tak dalej. To jakby podstawa, natomiast od firm, sponsorów będzie zależało jeszcze jakie dodatkowo będą nagrody. No ale takie są czasy, że do ostatniej chwili musimy tu się jakby starać o ten sponsoring, dlatego że sponsorzy troszeczkę do targów podchodzą sceptycznie. Tak jak widać tutaj na FIWE, to już nie to, co było 2-3 lata temu, że nie można było palca wsadzić. Tu wielu wystawców tych największych firm po prostu nie ma na tych targach. Obawiali się, że będzie mała frekwencja. Frekwencja właściwie dopisała, jeżeli chodzi o widownię, chociaż no, nie da się porównać do poprzednich lat oczywiście, ale i tak bardzo dobrze, że w ogóle te targi FIWE się udały, bo to jest dobry sygnał dla, powiedzmy, branży, dla zawodników, że jednak te zawody mimo takiego, że tak powiem, stanu tutaj takich wahań, czy będzie, czy nie będzie, odbywają się i frekwencja również na FIWE jest duża, więc ja się z tego bardzo cieszę i jeszcze dużo nas imprez w tym sezonie czeka. Myślę, że właściwie do połowy grudnia jest sezon bardzo mocno naszpikowany różnymi zawodami. W Polsce w jeden weekend potrafią odbywać się 3 zawody różnych federacji. To o czymś mówi, prawda, że zawodnicy mają już taką możliwość wyboru i są niczym właściwie nieograniczeni. Mogą startować w każdej federacji, wymieniać się między tymi federacjami, nikt nikogo jakby tutaj nie ogranicza, więc to też jest duży plus jakby dla zawodników, ta wolność wyboru.
No dobrze, no to
Rozgadałem się oczywiście jak zwykle, ale
kończymy, bo zaraz nam YouTube utnie materiał. Także tak, zapraszamy jeszcze raz i widzimy się już w październiku na kolejnym festiwalu NPC Worldwide w Polsce.
jasne. Do zobaczenia wszystkim, zapraszam.
Dzięki.
Dziękuję.